Siema, siema, jestem rajot gplay, to jest kolejny odcinek z naszej serii, oczywiście z gameplay na mapie Osada, jest odcinek już chyba nawet dziesiąty i w sumie fajnie wyszło, bo jubileuszowo, yy, wyszło jubileuszowo, bo właśnie jesteśmy dzisiaj, te dźwięki, które słyszycie, to są oczywiście dźwięki z czatu, ponieważ ten odcinek nagrywamy na streamie, więc yy, witam serdecznie oczywiście wszystkich czatowników, jest nas aktualnie około stu, więc yy, miło was yy, witać tutaj. Yy, no i co? Jakby ja prowadzę odcinek, bo dzisiaj widzowie mnie przekonali do tego, żeby nagrać, właściwie wy mnie przekonaliście do tego, żeby nagrać odcinek na streamie. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Prace dzisiejsze dosyć ciekawe, ponieważ będziemy zajmować się przetrząsaniem oraz zgrabianiem siana. E, ogólnie staje się bardzo rozrósł, jakby co. E, mogę nawet odpalić już H U D i wam pokazać, co się zmieniło. E, na, na początku oczywiście mm, zmieniło się to, że mamy świnki, to tam tak na grubo żeśmy z tym poszli. Oraz kupiliśmy sporo pól. Mamy teraz tyle, więc trochę tego, jak widzicie, jest, nie? <laughs> Więc kupiliśmy też to poletko i tak dalej. No i kaska czterysta siedem tysięcy, nie jest to dużo, jak na nasze gospo, a będzie, no to za mało, bo jeszcze chcę kupić to poletko tutaj i tutaj postawić oborę dla krówek, żebyśmy mogli robić kiszonki i tak dalej. Więc jak coś, to zapraszam na odcinki, na odcinki, na streamy, bo tam się najwięcej dzieje, co nie? No, bo dzisiaj też między innymi pokażę wam, co będziemy robić z łąkami za, za, właściwie zaraz po tym odcinku, nie? No dobra, to co? To, to ja zasiadam do tego, do Forszaja, bo dzisiaj nie będziemy jeździć, to jest ciągnik wypożyczony specjalnie na dzisiejszy odcinek, więc wsiadamy sobie do Forszaja, odpalam tego grata. Jedziemy, słuchajcie, bierzemy najpierw przetrząsarkę. Przetrząsarka mam akurat chyba z paku Fella, z tego co kojarzę. Eee, Z paku Fella z ModHuba. Eee, A zgrabiarka będzie klasa, więc nie wiem, czy nam się uda dzisiaj wszystko zrobić. Mam nadzieję, że tak, ale jak to wyjdzie, o, pewnie jak zwykle się nie wyrobi albo coś tam, nie? Więc trochę będę musiał uważać. Dobra, postaram się tak w miarę to dobrze cofnąć. Okej. Oczywiście chyba nie muszę odpalić, że na Twitcha warto wbijać, zostawić followka, bo tam się najwięcej dzieje. Na pięćset follow na Instagramie będą paysafe card do rozdania mm, oraz e, TikToczki do fana momentów jak najbardziej można. Chyba że chcecie czekać dwa tygodnie e, na, na shortsy, nie? Bo shortsy są jakby nie było TikTokami, tylko TikToki macie wcześniej, nie? Eee, także, także zawijamy sobie. Na razie będę tak powoli jechał, żeby tutaj też za bardzo nie, e, nie, nie, nie działać tak szybciej, że tak powiem, bo jest to jednak droga w jakiś sposób, więc tak staram się w miarę realnie zagrać. Dobra, i ogień. Mm, ale mam odpalone, trzeba uważać, co się mówi. <laughs> Tak, no właśnie, bo też co chwilę będę też czytał coś z czatu, więc tak, dzisiaj moderacja jest, jest yy, w piku i, i działa. Dobra, powoli tutaj.
Masakracja. W ogóle mamy listopad. Ostatnio jak się widzieliśmy na tym save'ie, to chyba był wrzesień? Albo sierpień nawet, nie pamiętam. Pojedziemy sobie drogą yy, polną. Nie ma co ukrywać. Od razu wam pokażę, yy, jakie pola są planowane do zakupu. Mm. Dimitri was ogólnie pozdrawia. Nie wiem, czy kojarzycie Dimitrija, pewnie nikt nie kojarzy, <laughs> ale Dimitri yy, pozdrawia widzów, więc yy, również pozdrawiamy oczywiście. O, i właśnie teraz dojdziemy do miejsca, w którym wam coś, coś wam pokażę. Yy, te łąki, które tutaj widzicie, jest takie tutaj powiedzmy zagłębie łąk, czy łonek, nie wiem jak to się mówi. Yy, będę chciał sobie ogólnie kupić i wszystkie połączyć w jedną, yy, po to, by rzecz jasna mieć jedną wielką łąkę, no i na niej robić ogromne sianokosy, nie? Myślę, że akcje fajne będą. O, właśnie, buraki były kopane ostatnio też, więc jak coś to odbiór buraku pewnie będzie albo na streamie, albo na odcinkach. Nie wiem, zobaczymy jeszcze jak to wyjdzie. Więc buraki tam jak będzie dobry pik, to sobie zakupimy. Ogólnie wam się do czegoś przyznam. Skipując miesiące zapomniałem o tym, że mam coraz tą łąkę, która jest jakby nie było na odcinek. I minus największy jest taki, że ta łąka po prostu mi zarosła jeszcze raz, <laughs> więc musiałem na nowo wykosić. Także trochę yy, śmiesznie to wyszło. Okej. Mam też nawet tekstury ogólnie, ogólnie tych mm, trawy, słomy oraz e, siana. E, nie wiem jak one będą wyglądały, więc zaraz zobaczymy. Na razie jakoś to powoli idzie. Ja też tak się trochę tutaj boję, bo tu jest ten rów i najgorsze jak się w niego wrąbisz, to już, już kaplica, nie? Dobra. Burakiem tutaj jesteś? A, spadaj tam, kurde. Sebuleczek mi to chce pocisnąć chyba. <laughs> Dobra, e, więc e, jestem właśnie ciekaw, jak się widzowie z czatu, jak wam się podobają takie odcinki właśnie nagrywane na, na streamach. Jakby ja robię jedno, jedno za drugim tak naprawdę, więc sobie mega skracam czas, e, bo tak naprawdę zwykle musiałem robić to poza streamem i tracić czas na nagrywanie, a tak robię to naraz i jest git. Radki grzeczny, jestem family friendly, ponieważ jesteśmy na YouTubeku. <laughs> Kochany YouTubek. Więc e, jest family friendly, oczywiście nie przeklinamy, bo, bo chyba każdy się potrafi po prostu pohamować przed przeklinaniem. Oj, tu chyba ciężko będę miał pod tą górkę. W ogóle patrzcie, jak zarobiście to się ten, jak jest dużo tej trawy, jak ona się ścieli, nie? Dosłownie każdy metr tej łąki jest yy, zagospodarowany przez, przez, przez trawę, nie? Aż zobacz, kurna, zęby mi powkręca. Jest trochę ciemno już, taka wiecie, w listopadzie piętnasta prawie to nieźle. No taka tekstura to jest ogólnie. A tu jest trawy właśnie. Ej, całkiem spoko to wygląda. Jeśli ci to pozgrabiam, to już w ogóle wow będzie. Ale właśnie, żeby zgrabiać, to trzeba się jednak z tym wyrobić, a ja jednak póki co robię wszystko, żeby się nie wyrobić, więc może zacznę się wyrabiać. I trochę sprężę poślady, żeby to dokończyć fajnie.
Jak w L S jedenaście? No taka tekstura troszeczkę jak w L S jedenaście. Ale według mnie jest takie spoko, nie? Zawsze coś jest nowego. Mm, nie, nie tylko to samo powtarzalne, nie? Więc coś zawsze e, innego. A, no i właśnie. Cały czas gadam o tym od miesiąca, że no Rajcina będzie musiał założyć zainstalować shadery, nie? No i będę musiał zainstalować shaderki, powoli mi się farming nudzi, jakby tak wizualnie, i będę chciał shadery zainstalować i zapewne ten reshade wleci już niebawem. Myślę, że nawet może jutro, jak mi się uda e, gdzieś tam dorwać stare pliki z dziewiętnastki, ewentualnie po prostu wybiorę nowe, e, to szybko sobie skonfiguruję i wam pokażę, jak ten farming może jeszcze fajnie wyglądać na właśnie ustawieniach reshade, nie? Bo to jest coś naprawdę genialnego. Ładne światło w tej grze jest? No właśnie, a, jest ładne światełko i masa osób też mnie pyta, e, rajot, co to ma za shadery na tej mapie, nie? Na tych odcinkach. I kurczę, <laughs> najgorsze jest to, że ja totalnie żadnych shaderów nie mam zainstalowanych, a masa osób mi pisze, że mam. Albo piszą mi, że fajne te shadery ze Zdziechowa. I ja mówię, jakie shadery, jakich Zdziechów, jak ja nic ze Zdziechowa jedyne co zarąbałem, to to, co mi pozwolili. A tak poza tym to nic nie brałem, nie? A więc taka ciekawostka. Eee, Ksena w dwadzieścia, siemaneczko, witam. Odcinek jest ogólnie nagrywany na żywo, jakby co, więc proszę się też zachowywać. Ja też specjalnie nie odpalałem czatu tutaj na streamie, bo to wulgaryzmy piszą potem, to wiecie, bardzo fajnie. Tłumacz się złodzieju. Mam wszystko na Discordach napisane. Wszystko jest udokumentowane. Dobra, jeszcze myślę, ostatni raz przejdziemy sobie. I tam mamy kolejną łąkę, też warto o tym pamiętać. A odcinek trwa siedem minut, więc chyba w sam raz to wyjdzie. No tak, tylko że tu idzie szybciej jakby to, nie? Może będę zgrabiał jakby tylko jedną e, część, jedną, jeden, tylko jedną łąkę, e, po to, żeby was po prostu nie zamulać, jakby nie zamulać wam odcinka. Bo też nie jest to moim celem, żebyście siedzieli tutaj i, i, i zamulali, nie? No, a odnośnie mapy jeszcze, bo pewnie osób, masa osób dalej pyta, kiedy mapa i czy Giancy się odzywają. Jeżeli Giancy się odezwą, na pewno o tym powiem na streamie, ewentualnie już na bank nagram o tym odcinek też, jeżeli coś będzie ważnego. Na razie po prostu czeka, trzeba czekać. Mapa dalej jest jakby w oczekiwaniu, w kolejce, więc tutaj jakby nic nie, nie przeskoczy za bardzo. E, także no, no musimy po prostu czekać, nie? Okej, ja tak ciągle patrzę, mi coś się nagrywa, ale nagrywa się to szczęście. E, no, tu pole tylko właśnie było z tymi, z burakami, więc niedługo też buraki będziemy odbierać, a nawet zobaczcie, to taka pryzma wyszła, nad, e, taka, taka duża. Dobra, czwóreczka i lecimy. Nie, nawet nie wiem, co to będę siał na tym polu, ale może jakąś kukurydzę? Bo w sumie kukurydza się przydała, teraz sobie nie było. E, tak też jak wspominałem chyba na odcinku, e, pole sześćdziesiąt pięć to największe, a tam jest chyba cztery i pół hektara. E, będzie ono całe w owsie i potem idzie do młyna, nie? Więc cztery i pół hektara jakby owsa zgarnąć, to sporo mąki może wyjść, a ponad to jeszcze jakaś kaska wpadnie. Więc teraz tak już totalnie tryhard na tym sejwiku i lecimy, nie? Fajny ten forge. No forge to w ogóle spoczko jest, nie? Bardzo fajny ten forszaj. Coś takiego trochę innego niż, niż zwykle, nie? Może przejdę sobie teraz w tę stronę, o tak.
Dobra. No i lecimy. Bo tam też nie chcę za bardzo y, wywalać tego wszystkiego na drogę, y, bo może być tak, że po prostu mi nie dotknie jakby farmland, nie? Nie złapię. I że takie brzydkie zostaną po prostu e, brzydkie grzyby na, na drodze. No to jest właśnie trochę takie y, farmingu niby spoko, ale i porąbane, że jak wyrzucimy coś na farmland, który nie należy do nas, to już nie możemy tego zebrać, nie? To jest mega, mega upierdliwe. Ale grafika oddaje, tak? Spoko jest. A nawet nie wiem. W ogóle chyba kamerkę przeniosłem na drugi ekran, bo tak trochę jakby mam teraz kamerkę z innej perspektywy. A też nie chcę, żeby wychodziło tak, że jakby się patrzę w drugą stronę niż kamerka jest, nie? Znaczy niż e, ekran. Bo teoretycznie powinno się patrzeć w miejsce, gdzie jest e, ekran, tak jakby, nie? W sensie w tą samą stronę, czyli na przykład w tą. A ja się patrzę w drugą, nie? Nie wiem, czy to... Czy tylko na takie rzeczy zwracam uwagę? Czy, czy wy też? Dajcie znać, co, co o tym sądzicie. Siema Adam z Farmy, witam serdecznie na streamku. Jak coś odcinek nagrywamy. <laughs> Więc tak pół na pół. Tylko ty, tylko to ja zwracam uwagę, okej. Nie wiem, jakoś mam, mam coś takiego, że jakby... Jakoś tam dla mnie to ma znaczenie. Ale mogę się też e, mylić. Dobra, zawijkę zrobimy. I jakoś tak to pójdzie. Nie wiem właśnie, czy teraz lepiej robić, e, czy teraz może lepiej robić... O, już się przyzwyczaiłem do głowy, że odwracam, nie? Czy teraz robić miniaturkę, czy później? Ale chyba zrobię później, jak będę już zgrabiał raczej. Bo tam będzie klasik, to klasik troszkę taki bardziej polski. Siema Koperek, witam serdecznie. Kiedy mapka wyjdzie? No tak jak właśnie mówiłem, pytanie jest w bród, <laughs> a odpowiedź jest jedna. Oglądajcie odcinek ósmy z właśnie z gameplay i tam wszystko tłumaczę, nie? Kiedy mapa powinna wyjść, czy kiedy planowane są testy jej. No i pewnie gdzieś po tym terminie dopiero ona ujrzy światło dzienne, ewentualnie odeślą ją znowu, powiedzą, że weź popraw tłumaczenie czy coś, nie? Więc różnie może być, ja też nie chcę wam obiecywać terminów, a potem jakby się nie udało dotrzymać, to no to wiecie, to średnio trochę, nie? Więc to nie ma co ukrywać, chcę zrobić to e, jak najbardziej szczerze w stosunku do was, e, żeby po prostu was nie oszukiwać, że wyjdzie wtedy albo coś takiego, nie? Ja mogę zresztą powiedzieć tylko tyle, że chciałem, żeby mapa wyszła gdzieś w kwietniu, a, a jak wyjdzie, to już no niestety ja nie jestem w stanie tego przewidzieć, nie? Po prostu. Kurde, będę musiał jeszcze raz jechać. Szkoda. Siema Przemo, witam. Modelka nam rośnie, lustro z kamerki. Eee, tak, no, ja mam, mam ogólnie coś takiego, że mam lust, kamerkę lustrzane odbicie, nie? W sensie jest mi to o wiele łatwiej jakby operować, nie? Bo na przykład coś tam pokazywać trzeba tak, albo tak, to jakby lustrzane odbicie troszkę bardziej oddaje, nie? Nie mogę się jakby przyzwyczaić do tego mm, normalnego, że tak powiem, ustawienia kamery, ale może kiedyś, kto, kto wie. Dobra.
No niestety, zaraz przejdziemy sobie. Hmm, ja też nawet nie wiem, czy w ogóle będzie sens wam pokazywać, że tak powiem, yy, drogi powrotnej, bo ostatnio chyba żeśmy tędy jechali, więc po prostu chyba przetnę ten odcinek, yy, zrobię cięcie, żeby wam też tego nie przedłużać. A samemu dojadę sobie gdzieś tam z widzami na streamku. Okej. Dobra, i gitarka. Zwijamy całą, cały sprzęt i lecimy. W miarę sprawnie poszło. dwanaście minut odcinka, więc git. Siema Perek, witam. Okej. I zawiniemy. Właśnie, bo ja tak pytam ludzi na czacie, czy wam się podobają takie streamy z odcinkami jednocześnie, a właśnie też wy napiszcie komentarz, czy wam się taki mm, odcinek właśnie podoba, nagrywany na streamie, trochę takim z udziałem czatu, nie? E, tak jest Przemo, jest odcinek nagrywany. Jeżeli tak, to napiszcie, że wam się po prostu podoba albo nie podoba. Ja też jakby będzie w pewien sposób to dla mnie takie, mm, taka informacja, czy więcej robić takie, czy nie. E, bo co by nie było, e, jest trochę taka to nowość, a w sumie to może być dosyć ciekawe, nie? Widzę, że ludzie z czatu akurat mówią, że się podobają. Ta, Iring, <laughs> nie podoba mi się, biją nas tutaj. Nikt was tutaj nie bije. O, sarenka. Albo renifer bez rogów. O, masz, drugi się spełna nową. No, więc te łąki będą kupowane niedługo i, i będę na nich e, miał po prostu e, no łąki, nie? No co innego mam mieć na łąkach, no łąki, nie? <laughs> To ja nie wiem, czy na przykład nie wziąć tej czwórki. Chociaż nie, w sumie jak jedziemy sobie tak spokojnie, tą trójką, to jedźmy trójką, nie? Najgorsze, że jest w sumie taka piętnasta prawie, a boję się, że, e, że trochę to może być... Nie wiem, czy, czy o piętnastej w taką, w taką porę byście jakby pracowali jakieś rzeczy? Bo też nawet nie wiem, czy by w realu to się to też nie opłacało w ogóle mm, zgrabiać, nie? Bo jeżeli by się okazało, że nagle, nie wiem, spadnie rosa, bo jest już jakby nie było listopad, to w listopadzie taka rosa może trochę wcześniej złapać, nie? I też drugi raz bez sensu to robić, nie? Wakacje to na luzie, oczywiście, że tak. No wakacje piętnaste to jest sam raz, nie? Jest akurat jest piekarnik na, na dworze. Trzetrzące się rano. No tak, ale mówię o tym, że jeżeli byśmy to zwałowali teraz, nie? W sensie zgrabili to w pokosy. To co wtedy by jakby to wyglądało, nie? Wtedy raczej średnio. Ale ta panorama tutaj jest naprawdę cudowna, nie? Jak się z tej górki zjeżdża. Mega dobrze to wygląda. No się, no jaram się swoją mapą, no kurczę, no tak, jestem... Nie chcę, żebyście mówili, że jestem jakiś narcyzem czy coś takiego. Mm, ale trochę... No trochę może jestem. <laughs> Się podoba mi się, że udało to się tak fajnie zrobić, nie? Gdzieś tam po prostu od zwykłego pomysłu w głowie i na bieżąco tworzenia czegoś wyszło całkiem nieźle. O, tu właśnie między innymi widzicie teraz jęczmień, któryśmy posiali na zimę. No już opryskany jest od kwasu nawet. Powolutku. Dwójeczko sobie pojedziemy.
I, i, i spoko, czekam aż sobie będzie dojrzewał. No, a tak właśnie mówię, tu będzie owies siany na wiosnę i kukurydza też na wiosnę, więc trochę tych rzeczy na wiosnę nam zostanie. A to nic. Nie wiem czemu, ale jakoś ta jesień jest spoko, ale tak jakby nie oddaje, nie? Jakby uważam, że raczej lato to jest taka najładniejsza pora roku. Ewentualnie zima, jak jest taka naprawdę fest zmrożona i tak dalej. Ale, ale ta jesień taka trochę jest... No coś mi w niej nie siedzi, nie wiem czemu. Na razie sobie zostawię tak, zostawię sobie na razie tutaj to. I tak tutaj kombajn stoi, więc pod kombajnem nie będę i tak nie będę brał kombajnu, żeby wyjeżdżać. Dobra. I weźmy sobie zagrabereczkę. Tu właśnie stoi klas. Na szybkości. A, fajnie, że miałem zrobić cięcie w ogóle, a nie zrobiłem cięcia, bo się rozgadałem na temat widoku. O, całe ja oczywiście. Dobra, ten sobie jedziemy. No i ten sam, tą samą drogą chyba pojedziemy, nie? Zbyt zielone trawy są. Może właśnie być, nie? Że to jest ten, że to jest wina tych traw, że te foliage są takie bardzo zielone, nie? Jakby trochę tak e, przyrzucić, nie wiem, czy jest takie słowo, ale zrobić je bardziej żółte, trochę im barwę zmienić, to może to faktycznie byłoby lepiej. Bo pamiętam na przykład, że w dziewiętnastym ludzie te foliage tak zmieniali właśnie, nie? Że robili nowe kolorki, takie bardziej brązowe. I, i to nawet miało swój urok i sposób, tylko no nie ma co ukrywać, yy, no jakby w realu nie ma czegoś takiego, że nam się robi trawa nagle brązowa, nie? <laughs> Trochę jakby traci taki pigment swój, nie? Taki naturalny, taki fest zieleni jakby, nie? Od słońca i wody, tylko robi się taka po prostu żółta, nie? Taka sucha bardziej. Zażółcić czy brązowić, dokładnie. To, o to słowo mi chodziło. No nie jestem polonistą. Ja tylko robię mapy do farminga i to nawet też nie najlepiej. Ehm, jeleń w F S jest taka amerykańska, mimo wszystko... A, jesień w F S jest taka... <laughs> Jeleń. Jesień w F S jest taka amerykańska, mimo wszystko za dużo liści na drzewach oraz za mało takiej szarości. No, o, a, to jadę czwórką, e, trójką znaczy. No tak, właśnie o to mi chodzi, nie? Że jednak powinno być trochę bardziej tak e, brązowo-żółto, nie? Dobra. Niech sobie panowie przejadą. Albo panie. Dobra, a my zawigamy. I ciśniemy. Jajen? Ta, jajen. Mogę też nawet... E, pozdrawiam jelenia właśnie, no, z tego miejsca. Na Zdziechowie był ładne, ale na Zdziechowie były właśnie te foliage, nie? To jest to samo, co na przykład było na Boćkowie, pamiętam w dziewiętnastym, że tam bardzo ten Boćków był tak, był dopieszony pod względem wizualnym, jak chodzi o właśnie te roślinności, nie? Mm, a nie było właśnie tego... No, no Boćkowa po prostu była bardzo mała mapa, nie? Też swoją drogą bardzo pusta. Bo to na przykład nie było gospo, tylko trzeba było, trzeba było sobie jakby samemu zbudować. Co w sumie jest z jednej strony spoko, a z drugiej takie trochę... A, bardzo no, na łatwiznę, nie? Pójście.
Ale w sumie jakby tam pomysł jest spoko, tak samo jak na przykład No Man's Land, nie? Gdzie tam totalnie wszystko musicie sobie sami budować. Chociaż myślę, że na No Man's Land trzeba taką zajawkę raczej, bo ja nie wiem na przykład, czy byłbym w stanie tak samo usiąść i tam grać. Yy, chyba że z kimś, nie? Jakieś duże pole robić i w ogóle to spoko. A tak to trzeba mieć jakąś naprawdę taką zajawę na to. Mapa to jest osada ogólnie. Okej, dzięki za followka, ktoś mi dodają. Igor, dzięki za followka. Słuchajcie, teraz tak, jak to będziemy robić, bo właśnie nie wiem, w którą stronę to leci. Patrzcie w ogóle te dźwięki, słuchajcie tego. Kozackie strasznie, nie? Dobra, to się akurat myszką rozkłada. Trochę za szybko chyba to zrobiłem. Ta, to jest chyba na jedną stronę leci. Na tą. Dobra, to będziemy sobie w tę stronę lecieć. No i jest gitarka, dobra. To teraz jakoś to sobie jedziemy. Tą stronę. Ty, tego jest tak dużo, że chyba będę po prostu jechał raz, zawijał potem w drugą stronę i odwrotnie leciał, nie? No to wychodzi chyba. No, kurczę, będzie tutaj spory pokos, nie? A mamy też ogólnie taką praskę Sipmę, więc ona też może tutaj fajnie nadziałać. I nawet nie wiem, czy... Chociaż nie, na Fiatem Agri będziemy prasować raczej. Fiat tam fajnie się to posprawuje. To jest jakby tylko ciągnik na ten Forshit. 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 W ogóle jak się mówi? Forshit? Czy, czy tak się... Tak prawidłowo jak to się czyta, nie? Bo na przykład y, ludzie mówili Forschmidt, nie? Ale pamiętam właśnie jak się kiedyś Arek triggerował i mówi, że Forschmidt nie się nie mówi, bo tam M nie ma, nie? <laughs> I w sumie no racja, nie? Ale nie wiem. Może po prostu Forshit? Zamień Fiata na Forsza? Nie no, Fiat jest lepszy, bo on ma sto osiemdziesiąt koni, a ta ma tylko setkę. A nasze ciągniki, znaczy nasza maszyna wymaga trochę większej ilości koni. E, tym bardziej, że już no rozwój jest konkretny teraz na gospie i, i polo kupione jakieś fajne. Forshit? Po prostu? Nie, może tam coś się... Może coś się zmienia też, nie? No H T C to co innego jest, nie? H T C to co innego, dobra. Cofnijmy sobie. No i co? Na drugą stronę teraz polecimy. Bardzo fajny to jest ten. Ten przejazd przez tą rzeczkę. A rzeczkę? Jeziorko? Strumyk jakiś? Nie wiem. No coś tak potem na bagna wpada. Dzięki za followka. Kolejny. Toster i ty. Witam serdecznie. Co? Nie, już ludzie się odpalili, jakieś głupoty piszą na czacie. Ty, patrz, jakie to jest wielkie. Ja chyba ten serio przesadzam z tym. <laughs> Jezu. No jakby nie było, tutaj są dwa T, nie? Pokoszone. Są pokoszone dwa razy trawa jakby. Pamiętam właśnie, że w dziewiętnastce ta trawa była taka, że ona potem jak rosła kolejna, to tamta się usuwała. To chyba tak nie ma z tego co widzę. Dajcie mi znać w ogóle ludzie z czatu, czy to, czy to tutaj też tak działa, że trawa jakby się usuwa. Bo wcześniej było tak, że trawa sobie rosła, to potem tamta poprzednia jakby znikała, a tu chyba nie znika, nie?
Chyba nie działa to tak. Na sezonie tak było właśnie, no a teraz właśnie chyba tak nie ma. W sumie spoko, nie spoko, bo znaczy spoko było tam tym właśnie to, że było tak bardzo realistycznie, nie? A teraz co? No teraz lipa, nie? Tak jest trochę, że możecie sobie kosić trawę, kosić i w końcu się okaże, że będziecie mieli tutaj pryzmę jedną wielką na tym polu, nie? Dobra, zawiniemy sobie. No i kolejny raz teraz tutaj lecimy w tą stronę, pole, polecę. Nie, myślę, że akurat pomysł z tym, żeby robić tak jak teraz, to jest spoko, bo w miarę szybko to się zgrabia mm, i nie zabiera tak dużo czasu, nie? Pamiętam właśnie, że zgrabiając w dziewiętnastce tą yy, zgrabiarką, taką taśmówką, wiecie, taką polską taśmówką. Nie wiem, czy ona jest z Polski, ale mniejsza. W sensie była używana w, na polskich gospodarstwach, to właśnie tam było tak, że strasznie to się długo robiło, strasznie monotonnie i w ogóle, nie? A jednak tą karazolówką, że tak powiem, e, trochę szybciej to idzie. Co by nie było. Co by nie było, to jest chyba jakieś moje powiedzenie na odcinki albo coś. Bo chyba za często to mówię. Dobra, cofniemy. Chyba już trzeba będzie teraz raz przerwać gdzieś tak by tak, nie? W sensie już tylko w jedną stronę. Lubelskie? Polska jest, okej. Tak, jestem z, z lubelskiego, dokładnie. Najlepsze województwo. <laughs> Plus jeden, Mobi. Elegancko wychodzi to nawet. Zaraz jakiegoś screena szczelimy. Nawet to chyba tego pewnie nie było, nie? Dobra, to ludziska, słuchajcie, ja z wami się na chwilę pożegnam, w sensie z YouTubami, a my zrobimy tutaj screena jakiegoś ładnego, żeby było co potem oglądać, nie? Więc, e, dobra, dajcie chwileczkę. No i dobra, wracałem ponownie, screen jakieś tam parę porobiłem, zobaczymy co, co ciekawego z tego będzie można wybrać. E, wiecie co, ja myślę, że nawet ogólnie chyba nie będzie miało to sensu, że ja pojadę na kolejne, na kolejną łąkę i będę też rozgrabiał. Ta jest na tyle dosyć, e, że tak powiem, wyczerpująca dzisiejszy materiał, że raczej e, tylko tym się zajmiemy, e, tym kawałkiem łąki, tam to sobie zostawię gdzieś tam na, na streamka. Mm, no i pewnie zaraz będziemy działać tutaj z tym koszeniem reszty, nie? Bo to jest wiadomo, gdzieś tam e, będziemy to potem też w jakiś sposób e, prasować. Czy ja dobrze jadę? Dobrze chyba jadę. Tak, tak, tak. A nie, tu się muszę zawinąć. No, więc yy, to sobie sprasujemy, a tamta reszta pójdzie na kiszonkę. I nawet nie wiem, czy robić lepiej yy, kiszonkę luzem, czy może kiszonkę w baloty. Ludzie, dajcie znać, co o tym sądzicie na czacie. Czy mamy robić kiszonkę w balotach, czy luzem? Bo luzem sobie byłoby spoko akcję fajnie porobić sobie. Oczywiście to mówię kiszonkę z trawy, nie? No i teraz trzeba będzie jakieś, jakieś miejsce mieć pod, mieć pod silos. A w baloty były trochę prościej też, nie? W rękaw mówicie? No właśnie rękaw by może, mógł być spoko, nie? Jakbym zrobił, tak jak na przykład na Ameryce robiliśmy. Chyba w rękaw będzie lepiej, nie? Pożyczymy sobie tą, tą maszynkę do rękawu. I byłoby spoko. Dobra, okej. W baloty, ludzie widzę, że chcą baloty.
Rajot chce być, być testerem osady, ale po co testować osadę, skoro już mapa poszła na ModHuba? Już wszyscy, co mieli przetestować, przetestowali mapę. Wyszło ok. I zobaczymy, co będzie dalej, nie? Znaczy, wyszło ok. Jak najmniej błędów yy, udało się zostawić na mapie. Znaczy tylko takich, których yy, nie założyliśmy jakby, nie?
Anyway,
Czy się meczek będę oglądał? Kurczę, bo dzisiaj właśnie jak to oglądacie ludzie, yy, to już wy wiecie, jaki jest wynik yy, meczu Polska-Szwecja. A jakby przed nami dopiero ten mecz jest, więc czy będę oglądał? Chyba nie, no bo streamek jest, ale na pewno będę gdzieś tam śledził e, wynik. Myślę, że nawet ludzie będą mi mówić, jak, ten, jak to wszystko wygląda. Też nie ma co ukrywać, jestem jakimś... Nie jestem jakimś fanem piłki nożnej. No ale jak tam nasi grał jakiś ważny mecz, to raczej zawsze jest Robert, Robert, nie? I kibicuję. Ja się martwię? Czym się martwisz? Że przedopimy? Mi się wydaje właśnie, że jeżeli będziemy w piku, e, nie, nie znam totalnie sił e, zespołów obu, ale jakbyśmy byli w piku, to może być remis albo jednym golem przewaga, nie? A jak będziemy w dupie, to będzie dwa gole w plecy albo remis max, remis max, czego? Przepraszam. Będą chyba potem rzuty karne, nie? Bo tu nie może być jakby remisu. No, więc tak czy siak dostaniemy w dupę, mi się wydaje.
someone you found to help you be
Przegramy dwa zero? O Jezu, to chyba trochę za ostro. Może się uda wygrać, nie?
happiness a charm is more complex than your palm.
Okej.
Everybody yearns for some, but nobody's calm. It's alone.
Dobra, i zawijka. To co, słuchajcie. Ja się tu pożegnam na tym odcinku. Eee, teraz. Ja sobie od razu nawet nie... Znaczy składać w sumie składam, no bo teraz przejdę na drugą stronę yy, tej rzeczki i będę tam działać yy, z łąką. A z wami się pożegnam. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć, co się dzieje na tym yy, save'ie i tak dalej, do Twitcha link wam zostawiam w opisie, tam wpadajcie i też bądźcie może w przyszłości częścią kolejnego odcinka, jeżeli chcecie takich materiałów więcej ze streamów, to dajcie znać. A ja cóż, żegnam się z wami, dzięki za uwagę, dzięki czatowi, żeście tutaj byli. E, tak dajcie znać, czy wam się po takie odcinki podobał, czy raczej wolicie, jak jestem z wami sam na sam, nie? Jakkolwiek to brzmi. Więc dzięki, do kolejnych, trzymajcie się, no i cześć. Pozdro.